Dzień dobry Państwu, przy mikrofonie Zosia Winczewska. Witam Państwa w kolejnym naszym krótkim cyklu odcinków dotyczących aspektów prawnych w związku z projektem Farmawiedzy. W ostatnich odcinkach rozmawiałyśmy z Moniką Bartwicką, znaną Państwu prawniczką, która ogniskuje się na prawie farmaceutycznym i medycznym, na temat tego, co może kontroler, który przychodzi do nas do apteki, czyli inspektor G I F-u, jakie prawa ma apteka, a dzisiaj porozmawiamy o tym, co dokładnie może być przedmiotem takiej kontroli odwiedzających aptekę inspektorów farmaceutycznych. Cześć Moniko.
Cześć Zosiu.
I co my wiemy na ten temat? Może dzisiaj rozwijmy ten wątek, bo on też jest dosyć istotny z takiej perspektywy właśnie no, kontroli w aptece.
No oczywiście każda kontrola jest bardzo istotna i tak naprawdę chyba zawsze osobę, która podlega kontroli, chyba najbardziej właśnie interesuje ten obszar kontroli.
No właśnie, czyli co ten inspektor de facto sprawdza, co on, co jest przedmiotem.
Dokładnie co, co dokładnie inspektor sprawdza.
Mhm.
Więc jakby mówiąc chyba najbardziej ogólnie, można powiedzieć, że inspektor farmaceutyczny będzie sprawdzał e, przestrzeganie przepisów prawa, zastosowanie tych przepisów prawa, różnych norm prawnych, prawda, w naszej aptece.
Mhm.
To jest coś, co jest najbardziej ogólne. Bardzo ciężko jest w tym momencie, w tak krótkim, przyjętym przez nas, takiej krótkiej przyjętej przez nas formie, wskazać mi wszystkie elementy, które mogą być kontrolowane przez inspektorów farmaceutycznych.
A te najważniejsze, które takie z Twojej perspektywy się wydają najważniejszymi?
Natomiast tak, natomiast myślę, że można je po prostu sobie ułożyć, skatalogować na takie kilka tych ważnych obszarów, tych płaszczyzn, które z reguły zawsze podlegają kontroli w aptece.
Mhm. Mhm.
Wiemy już, bo o tym sobie rozmawiałyśmy, szanowni Państwo, że mamy kilka rodzajów kontroli. Wiemy, że też kontroli się nie należy bać, wiemy, że z kontrolerem, z inspektorem, z całą, całą, całym organem należy dialogować, prawda? Nie należy się zamykać, więc możemy prowadzić dialog i to jest coś, co jest najbardziej pożądane.
Mhm.
Natomiast przechodząc do jakby płaszczyzny, do obszaru, który będzie przedmiotem kontroli, to musimy przypomnieć sobie, że podstawą działania Państwowej Inspekcji Farmaceutycznej jest ustawa Prawo farmaceutyczne. I zgodnie z artykułem sto dziewiątym tej ustawy Główny Inspektorat Farmaceutyczny, a właściwie Wojewódzki Inspektorat Farmaceutyczny czy Wojewódzkie Inspektoraty Farmaceutyczne kontrolują apteki, e, można powiedzieć, w ramach obrotu produktami leczniczymi i e, obrotu wyrobami medycznymi.
Mhm. Mhm.
Tak jak powiedziałam, kontrola ta obejmuje różne obszary. To są obszary zaczynające się tak naprawdę od kwestii samego, samego prowadzenia apteki, samej wizualizacji apteki, od sprawdzenia dokumentacji, która musi być w każdej aptece, prawda?
Mhm.
Chociażby nazwy apteki, czy ona jest właściwie właściwie opisana. Ten inspektor może wyjść i zobaczyć na przykład, co znajduje się w witrynach apteki. To może być kontrola dotycząca tak zwanego nielegalnego zakazu prowadzenia reklamy aptek. A więc mówiąc o tym, że może kontroler skontrolować, czy prowadzona przez nas jakaś działalność w związku z prowadzeniem apteki nie narusza zakazu reklamy aptek. E, oczywiście to jest kwestia e, chyba najważniejsza, albo jedna z ważniejszych, to jest kwestia e, w-, związana z samym wystawianiem recept, tak? Z ich realizacją, z zasadami refundacji tych recept.
Mhm. No właśnie, refundacja.
Dokładnie, sposobu wydawania z apteki produktów leczniczych, sposobu wydawania wyrobów medycznych, środków spożywczych specjalnego przeznaczenia i tak dalej, i tak dalej. Może dotyczyć samego sposobu udzielania informacji pacjentowi o stosowaniu leku.
Mhm, mhm.
Może dotyczyć sposobu udzielania informacji o transporcie i przechowywaniu leków. Myślę, że bardzo istotne też, żeby powiedzieć, że sama kontrola może obejmować też tak zwane sprawy kadrowe, tak? Czyli te sprawy związane z zatrudnieniem. I tutaj odnosimy się zarówno do prawa farmaceutycznego, jak i ustawy o zawodzie farmaceuty, w związku z czym kontrola w tym obszarze będzie podlegała na prawidłowości, na zweryfikowaniu prawidłowości obsady pracowników, w tym personelu fachowego, realizacji przez pracowników apteki, apteki przydzielonych zadań, samych szkoleń personelu, dyżurów personelu fachowego, tak?
Mhm.
Obecności magistra farmacji w aptece. To jest bardzo częsty punkt kontroli, prawda?
Mhm.
Samo zweryfikowanie, czy magister farmacji dokładnie jest obecny w aptece.
Stoi tam farmaceuta. Mhm, mhm.
Takim kolejnym obszarem kontrolnym to są oczywiście te warunki lokalowe apteki. Mogą być nimi także faktury, czy to za faktury zakupu, czy sprzedaży, tak zwane całe kontrole księgowe i biurowe, sam stan wyposażenia apteki, chociażby zgodny z rozporządzeniem w sprawie szczegółowych wymogów, jakim powinien odpowiadać lokal apteki, czy w końcu samej receptury aptecznej, ewidencji leków recepturowych, sposobu ich przechowywania, sposobu wydawania. Więc widzicie Państwo, że tych obszarów kontrolnych i odniesień prawnych do obszarów kontrolnych jest całe mnóstwo, prawda?
Mhm, mhm.
Dlatego tutaj musicie wiedzieć chyba jedną bardzo ważną rzecz, że podstawą kontroli jest weryfikacja przestrzegania przepisów prawa. Więc kończąc tak krótki wywód, mogę powiedzieć, że rzeczywiście ta znajomość prawa działa i jest bardzo istotna, a, a nieznajomość prawa szkodzi. Więc kropka i, i to tyle.
Kropka. Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.